Take this.
Co powiesz na wycieczkę sto pięć metrów w głąb ziemi? Taką właśnie głębokość ma najgłębsze metro na świecie. Znajduje się ono w Petersburgu, sto pięć metrów w głąb. Jest to metro z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, więc, e, założone kupę czasu temu. E, codziennie porusza się nim nawet dwa i pół miliona człowieka w samym Petersburgu. Jest to pięć linii oznaczonych różnymi kolorami, więc, e, upraszcza to, to sprawę w wyszukiwaniu połączeń. E, co ciekawe, na końcu tych długaśnych schodów, e, które często są rozdzielone na kilka linii, znajduje się budka strażnicza z babeczką, która przysypia tam i, i kontroluje ruch na schodach. Czasami może się ktoś potknąć, zlecieć sto pięć metrów w dół, więc ona jest od tego, żeby wyłączyć w pewnym momencie schody swoim magicznym przyciskiem. Pozdrowienia dla babeczki z, ze stacji w Petersburgu. Do zobaczenia.